Gęsia skórka. Kurcze, rurcze. Oglądamy straszne rzeczy.
Ostatnio się spodobało częściowo,
A niektórym się nie spodobało. Albo przynajmniej no nie było takiej odpowiedzi, która ich satysfakcjonowała na ankiecie. Napisali, że podoba im się, ale nie chcą więcej. Więc dla reszty teraz jest więcej.
bo ja stworzyłem specjalnie taką ankietę, bo pomyślałem sobie, że ja nie zniosę krytyki <laughs> żadnej, więc tak sobie pomyślałem, że może...
Krytyki? No.
Nie wiem, czy skutecznie bym się oszukał. Gdyby wszyscy napisali, że fajne, ale jeden im wystarczyło, to myślę, że i tak by mi było przykro.
No a mi by było też coraz przykrej, nie? Jakbym tak potem wracał do tego i przeglądał.
No.
Więc nie.
No teraz tak gramy na czas, bo leci intro.
Tak, jest buja mega. You're in for a scare.
Dzisiaj odcinek taki o pianinie.
O pianinie, o lekcjach pianina, o tym, że może to nieść ze sobą straszne konsekwencje i się zaczyna.
I
Have to put me through. I've got important information.
I teraz jest taka scena establishowa.
Hurry. They're coming. My cover's blown. The fate of the world is at stake.
dobrze idzie. Chłopiec siedzi w piwnicy i rozmawia przez telefon.
I think he heard me.
Taki stary telefon na kablu.
Bo to jest stary serial.
I się chowa. Ewidentnie się przed kimś chowa. Ktoś właśnie wchodzi do piwnicy w brązowych, starych buciorach.
He's coming! He's coming!
On mówi przez telefon, chłopiec w sensie on.
Help me!
Już idzie, już idzie, pomóż mi. A to
I wtedy pojawiła się mama.
mama weszła do piwnicy, a młody udaje, że nie ma chyba żadnego specjalnie problemu.
Co robisz? Czemu nie pomagasz mi z pudłami, kiedy ja je noszę?
Mom, are we sleeping here tonight?
Powiedziała mama.
On zaczął w ogóle jej nie pomagać, tylko założył biały durszlak na głowę. Mama se poszła, a on głupotki robił swoje dalej.
A brilliant scientist abducted by aliens. Why had his colleagues on Earth stopped all communications?
Kiedyś będę wielkim naukowcem i skomunikuję się z UFO, ale teraz
He made sudden adjustments to his telepathic helmet.
Teraz mam durszlak na głowie.
jestem dopiero dzieckiem, pomyślał sobie.
But no matter how hard he thought,
Tak.
I grał w takie dziecięce gry, bo był dzieckiem.
he got no answer.
Udawał takiego kosmicznego właśnie odkrywcę.
Kiedy nagle
Usłyszał muzykę klasyczną pianinową.
to była sonata księżycowa chyba?
Tak, może być. Tu, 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 tu. Pam, param.
No to
Tak, Beethoven to leci.
no to grę. Tak.
I pianino gra samo, przykryte czerwoną płachtą.
Samo.
I się okazuje, że no ewidentnie gra ono samo, klawisze się klikają i w ogóle. I nuty też tam są wystawione na tym pianinie, jak odkrył płachtę.
Kiedy chłopiec ściągnął płachtę i nacisnął dźwięk fis i gis.
I potem gis. Było rozstrojone trochę.
Było <laughs> tak.
I Ich
Kiedy tak grał, próbował naciskać różne rozstrojone dźwięki, nagle pojawił się za nim duch nauczycielki od muzyki.
duch. On jej nie widział.
Ale chłopiec nie zauważył w ogóle.
I potem było ściemnienie, bo były reklamy, a potem znowu wróciliśmy do tej sytuacji i duch zbliżał się do niego przerażająco. Usłyszał akord, więc się wystraszył, bo nie wiedział, że tak można, a tu nagle tata za nim z pudłami.
O, przepraszam, Jerry, że cię wystraszyłem.
Sorry, Jerry. Jarku.
Wow, zobacz na to, synu.
Skąd to się wzięło?
Wow, to naprawdę niezłe pianino.
It was playing by itself.
Grało samo z siebie, tato.
Tak? A to jest piano samograjne? Nie, nie, to jest normalne pianino.
To jest...
Serious, Dad. Really.
Naprawdę, tato, naprawdę.
It was playing by itself.
Grało samo z siebie.
Halo, halo, ogarnij się, chłopcze.
Walnął go w durszlak.
I saw it.
Widziałem, że grało samo.
Ta? <laughs> O, teraz myślisz, że ktoś by chciał zostawić takie piękne pianino za sobą? Zobacz, jest trochę polskie.
Trochę Polaków, <laughs> trochę
<laughs> Jest trochę...
Got a life.
waksowania i będzie nowiutkie.
Nie, dzięki, tato.
Mam życie, spierdalaj.
<laughs> Tak.
I zaczął się bawić.
Się udawić w kosmita z powrotem.
Więc tata po prostu wyśmiał go i zaczął patrzeć na pianino dalej.
Nie wiadomo, czy tata umie grać na pianinie, bo my głośno mówimy, a telewizor jest dość cicho.
Potem już jest następna scena, że oni sobie stoją już w domu na górze, nie w piwnicy, rodzice dyskutują o dorosłych rzeczach.
Rozmawiają. Ty będziesz mamą, ty będziesz mamą.
Dobra.
A ja będę tatą.
For an only child, in all the new
A wiesz, nie mogę z tym naszym Jarkiem.
A to ja jestem.
On cały czas tylko udaje, że jest kosmitą, zamiast robić coś prawdziwego.
Przydałoby mu się jakieś hobby albo projekt artystyczny.
Hawkins at the plate.
O.
I jest scena, jak Jarek teraz bawi się znowu sam ze sobą, tym razem w baseball.
Get your wine. Deals. Oh, Hawkins connects.
Rzuca piłką w
Towering shot to straight center
Próbuję ją złapać i nie łapie jej.
taką siatkę, ona się odbija,
fly out.
ale łapie ją ktoś inny.
The ball game.
Anka.
Koleżanka, jego koleżanka z sąsiedztwa. Nie wiemy, jak ma na imię.
The crowd is stunned in silence.
<laughs> I powiedziała do niego, cześć.
I live across the street.
A bo oni się dopiero wprowadzili, więc on też nie wie, jak ma na imię.
Hi, I'm Jerry.
A, okej. On mówi, cześć, jestem Jarek, dopiero
I
Yeah, I know.
się wprowadziłem. Ona mówi, tak, wiem.
Your new house has been vacant for a long time.
a ja mam na imię Kim.
Yeah. There's an old piano in the basement.
Nie wiadomo jeszcze, kimkolwiek ona by nie była.
A pianist used to live there.
Ona mówi, że kiedyś tu mieszkała nauczycielka pianina.
Must have been hers. Hey, maybe we can jam together.
A jak chcesz, to możemy sobie razem pograć na
Jam?
Zagrać dżem jakiś muzyczny.
Actually, I'm not very good.
pianinie. Ale wiesz co? Nie jestem zbyt dobry w granie na pianinie.
I just started taking lessons.
Dopiero zacząłem brać lekcje, tak powiedział jej.
Ale kłamał, bo nie wziął.
Chyba mu się spodobała.
Never said that.
Powiedział tacie, pokazał mu gazetę, rodzicom pokazał gazetę, na której był artykuł, że znaczy nie darmowe, ale lekcje pianina.
How long would it take to learn? Well, it depends on how much you practice. Practice every day.
Wow, super, Jerry, powiedział tata. Jarku, powiedział tata.
Tak, zadzwonię dzisiaj, powiedziała mama.
O, rodzice popatrzyli na siebie i ucieszyli się, że ich syn w końcu znalazł sobie normalne hobby.
Będzie się działo. Ich problem rozwiązał się sam, co rzadko się zdarza w prawdziwym życiu. Była noc i Jarek się obudził w środku nocy, było ciemno i poszedł...
Bo usłyszał pianino.
Jesteś pewien?
Tak, było napisane piano place.
A, tak, więc Jarek zaczął iść znowu w stronę sonaty księżycowej Ludwika van Beethovena w piwnicy.
Sonata Księżyca. Znowu. Ciekawostka na temat Ludwika van Beethovena. Mimo że był głuchy, świetnie grał na pianinie.
Bo nie był ślepy, więc widział, jakie nutki grać. Kierował się Jarek w stronę piwnicy
W nocnej atmosferze
sonaty księżycowej i zobaczył ducha grającego na pianinie ową sonatę.
duch odwrócił się w jego stronę i powiedział: zostaw to pianino!
Odwrócił się w jego stronę. To moje pianino, wynocha!
Jarek się wystraszył i pobiegł po tatę, jak to dziecko.
I
Jarku!
tata przybiegł. Tutaj było pianino i duch na nim grał i mówił do mnie ten duch. Rodzice byli wyraźnie zaniepokojeni, bo pianina tak nie robią.
O, ale też zdegustowanie, bo było późno w nocy.
Jerry.
Ty bądź Jarkiem ogólnie, a ja będę rodzicami.
Maybe Shrek stay away from this place.
Dobra.
Jak będą rozmowy.
I thought we were
Tak,
Czyli teraz.
going to try to stop fantasizing.
Musimy nadgonić. O,
School. Well, this is it.
mama zawiozła Jarka na jego pierwsze lekcje do szkoły muzycznej imienia Shreka.
naprawdę jest tak napisane.
I to jest w takim...
Mama się tak rozglądała, bo to wyglądała jak jakaś opuszczona fabryka albo jakiś inny magazyn.
More like a prison than a music school.
Na pewno nie na muzykę magazyn.
I was fantasizing.
O, wygląda...
Wygląda jak więzienie, powiedziała mama.
Ja jestem mamą.
Sorry.
Kurde. Wygląda jak więzienie, powiedziałem ja, jako mama.
Nie przesadzaj, mamo, powiedziałem ja jako Jarek.
Elektroniczny voice powiedział.
Czy mogę wam w czymś pomóc?
<laughs> Halo?
Yes, it's Jerry Hawkins.
Proszę powiedzieć, po co tu jesteście.
He's here for his first piano lesson.
To jest Jarek Jastrzębski i przyszedł na lekcję pianina.
Thank you. Go.
Proszę włazić.
O, dziękuję.
I się otworzyły drzwi same z siebie elektronicznie.
The mad scientist lair.
A
O, wchodź.
Unaware the dark fate that lurked behind.
młody się zachwycił, bo to zupełnie jak w jego zabawie w kosmitów, bo elektronika jest kosmiczna.
Jerry, try to stay
<laughs> W tych czasach.
Weszli do środka, a drzwi się zamknęły, ale nie przez duchy, tylko elektronikę.
Never mind.
Dziwne miejsce, co?
I tak, idą sobie przez korytarz i duch metronomu tam jest i też...
To jest zwykły metronom.
<laughs> Nie, jednak nie.
Oj, <laughs> wąsacz się pojawił za nimi i zapytał, czy może im
A, ale wąsacz rubaszny!
Hi, I'm Adele Hawkins.
w czymś pomóc. Mama powiedziała to samo, co wcześniej komputerowi.
This is my son, Jerry.
O, pan Jastrzębski, to ja, doktor Shrek.
Doktor Shrek.
Wiem, że to śmieszne imię, ale naprawdę przykuwa uwagę.
Oni się zaśmiali nieśmiało.
Czy ty kiedyś grałeś na instrumencie, panie Jastrzębski?
Umiem zagrać <laughs> Stairway to Heaven na kazoo.
O, pianino jest troszeczkę bardziej wymagające, ale z takimi ręcami na pewno będziesz najlepszy. A musi pan nam wybaczyć. Dopiero się wprowadziliśmy do nowego domu. Co to kurwa?
Przyjdę za godzinę, powiedział, a mama powiedziała, dobra, to się bawcie dobrze z tym dziwnym panem.
Chodź ze mną, panie Jastrzębski.
Czemu tutaj jest tyle dziwnych rzeczy i technologicznych?
O, to dla tego bezpieczeństwa. Pan przełącznik nasz, ten, jak on się mówi to?
Security, człowiek bezpieczeństwa.
Nie. Po prostu to zainstalowane jest po prostu, no.
<laughs> Zaczęły się lekcje pianina.
How long before I play rock and roll?
Tutaj.
Jak długo możemy, kiedy możemy grać rock and roll?
O, jeszcze chwilę. Najpierw musimy nauczyć się skali C-dur. Patrz, jak gram.
Patera. <laughs> Sorry.
Nacisnął C, potem D, potem E.
D dwa razy nawet.
D. Co się stało?
Coś się stało z pana ręcami?
O, już nie działają tak jak kiedyś. Ale ty masz wspaniałe ręce. Takie po prostu bajeczne paluchy.
Bajeczne. Zaczynaj!
Graj.
Młody zaczął oktawę niżej.
<laughs> Zaczął z grubej rury. A dziadyga włączył metronom. Znaczy pan, jak on się nazywa?
Pan Shrek.
Shrek, doktor Shrek.
Dziękuję, doktorze Shrek.
Pamiętaj, panie Jastrzębski, ćwicz.
Ćwicz. Okej. I chłopak Jastrzębski zaczął się rozglądać po technologicznie.
Jarek.
Jarek,
World famous explorer was hopelessly lost
no wybiłeś mnie z rytmu.
A.
No ale Jastrzębski Jarek zaczął chodzić sobie po tym
when he saw the words, "Do not enter." The drumbeat of began to pound
W budynku zamiast wyjść, tak.
budynku zaawansowanym technologicznie i zaczął znowu się bawić w kosmitę i gadać do siebie jakieś pierdoły.
fearless heart. Down, down, down,
I schodził coraz, coraz niżej w ciemność klatki schodowej.
forbidden world.
I taką narrację prowadził, że on jest jakby... Nie jestem w stanie tego przedstawić teraz.
Jakby odkrywcą, kosmicznym odkrywcą.
Odkrywcą, tak. On mówi tak, o, jak ja bym był na jego miejscu, to bym mówił tak, o, Krzysiek teraz prowadził podcast i był w tym wspaniały. I trochę
I poczekaj, bo Jarek tutaj natrafił na jakiegoś robota w czeluściach budynku i zdał sobie sprawę, że chyba powinien uciekać. I zaczął uciekać.
Wygląda... Dobrze mu szło.
Robot wyglądał jak ze złomu, ale miał oczka, za oczka służyły mu dwie czerwone lampki.
<laughs> Jarek próbował otworzyć jakiekolwiek drzwi na długim korytarzu, na którym uciekał przed robotem, ale wszystkie drzwi były zamknięte.
A robot jakby wiedział, że musi podążać za Jarkiem, więc go gonił. Jarek uciekał i tak.
Czy tak szybko jak mógł. Nie, to nie był też jakiś super wyścigowy robot.
Nie, to był taki...
Jarek był zestresowany, aż nie pojawił się pan przełącznik.
A pan prawdopodobnie przełącznik.
O nie, nie tędy.
O, nie tędy droga, droga nie tędy.
A to ja chyba jestem? Czy może ty, kto chcesz?
A co ty bądź?
Szukasz tych drzwi frontowych, są na górze.
To jest hala koncertowa.
Co to jest?
O, to? To jest moja rumba. <laughs> To jest mój odkurzacz. Bardzo prosty, ale skuteczny.
O kurde, nieźle.
Jestem pan przełącznik.
Ja jestem Jarek Jastrzębski, doktor Shrek i ja ćwiczymy sobie pianino.
A ja jestem geniuszem. <laughs>
Powiedział, że ma podobno ekscelentne ręce, wspaniałe, fantastyczne i zaczął go prowadzić do wyjścia.
I robota.
Oraz odpalił rumbę swoją.
Ten robot wygląda trochę jak ten z Doktora Who. Kojarzysz, jak wyglądały?
Kogo?
Tymczasem Jarek grał na pianinie skalę C-dur.
Coraz lepiej mu to szło.
A mimo tego, że grał jednym palcem,
Że grał jednym palcem i to środkowym.
nagle zawiał wiatr, a Jarek zaczął grać akordy w tonacji jakiejś no molowej. Widzę, że tam wciska jakieś czarne przyciski, więc no myślę, na pewno nie amol.
Więc na pewno był opętany. Tak, bo grał na tym swoim już pianinie w domu, które już, jak ustaliliśmy, było nawiedzone. Młody zemdlał i wyszła z niego duch pani nauczycielki.
A potem się obudził.
Bo to się okazało, że to był koszmar.
A szkoda, to nie był koszmar, to był bajkowy sen, bo
Bo nauczył się bez ćwiczeń.
<laughs> nauczył się bez ćwiczeń.
I znowu poszedł do piwnicy i tam znowu był ten duch i grał coś klasycznego.
Do piwnicy. Ten duch nauczycielki od pianina jakby co wyglądał tak mniej więcej jak...
I ona powiedziała mu też, że będzie cierpieć.
Nie idź do szkoły Shreka!
Jest zła.
Jest zła!
Tak mu mówi duch.
Zła!
Zła. Młody jest mega przerażony, wieje wiatr, mimo że to piwnica i reklamy były znowu i potem zapaliło się światło, już nie wiało.
Jarku, Jarku, kochanie, co się dzieje?
Widzieliście ją? Widzieliście ją?
Kogo widzieliśmy?
Ducha, co grał na pianinie.
O,
Tam. A tam tylko kot.
kot.
Walnął jakiś bardzo jazzowy akord.
To tylko debil. <laughs> Nie wiem, jak się nazywa ten kot. Nie wiem, Bonkers.
Widziałem go, widziałem.
Bonczur.
Bonczur, tak się nazywa.
<laughs>
Chodź, idziemy spać, powiedział mu tata i poszli spać. Potem był następny dzień i jedzą śniadanie.
I jedli.
You mean like a psychiatrist?
Potrzebujesz pomocy, synu.
Jakiegoś psychiatry?
Wiesz, no po prostu, żebyś z kimś pogadał.
Myślicie, że jestem szalony?
Nie, nie, nie. No skądże, skądże.
I still don't want to go back to Shriek school.
Bo co, bo nie chcę wracać do szkoły Shreka?
Wiesz co? To chodzi o to, dlaczego nie chcesz wrócić do szkoły Shreka.
Nie wierzycie mi, że widziałem ducha. Patrzył na nich.
Maybe I was just
Może po prostu chodziłem w nocy, może lunatakowałem.
Kochanie, nigdy byśmy cię nie zmusili do lekcji pianina. Ale no mógłbyś chociaż jeszcze raz spróbować, powiedziała mama. Wiesz, jakie jest najlepsze uczucie na świecie, Jarku?
Uczucie na świecie.
To zmierzenie się ze swoimi strachami.
No więc przekonali go i on poszedł z powrotem do szkoły Shreka na lekcję pianina.
<clears throat> Wszedł do środka i grał dalej jakąś skalę.
Nadal C-dur.
Nadal C-dur. O, po czarnych klawiszach Jarek gra tylko w takich najgorszych snach. I tak się pomylił. A, straciłeś koncentrację, młody człowieku, powiedział pan doktor Shrek.
Dał mu do...
Musisz zagiąć paluchy.
Jestem zmęczony.
A, spróbuj jeszcze raz. Więc zaczął dalej grać skalę C-dur.
Ale już coraz lepiej mu to szło. Wyginał palce w prawidłowy sposób. Możemy tak podejrzewać, ale znowu nie trafił.
A i nie trafił, bo nagle okazało się, że postanowił nacisnąć czarny przycisk jeden a spróbuj jeszcze raz, powiedział doktor Shrek.
Zamiast tych białych, które są obok siebie po kolei.
Tak.
Jeszcze raz, powiedział doktor Shrek.
Jeszcze raz, jeszcze. Nie obgryzaj paznokci, powiedział doktor Shrek.
Młody
Twoje rączki są drogie, bardzo drogie. Musisz o nie dbać. Nie, zdajesz sobie sprawę z potencjału, jaki posiadasz? Nie będę tego tolerował! Nie będę tolerował studenta, który nie traktuje swoich rąk poważnie!
zdenerwował się, uderzył w pianino, ale zorientował się, że jest mega dziwakiem teraz.
O, przepraszam. A, dobra, to może... Ja zagraj sobie jeszcze raz, spokojnie.
Młody zaczął grać po raz kolejny. Szło mu dobrze, ale był mega zestresowany zachowaniem doktora Shreka, który upadł.
You okay?
Doktorze Shreku, czy wszystko dobrze?
Tak, Jarku, wszystko w porządku. Nie musisz się, nie możesz się o mnie martwić, nie musisz. Chodzi po prostu, pomyśl sobie o tych rękach, które masz. One są perfekcyjne. Perfekcyjne.
Nie.
Także, Jarku, musisz mieć, nie, a muszę mieć ja twoje piękne ręce.
Proszę mnie puścić, proszę mnie puścić.
Twoje piękne ręce.
Proszę mnie puścić. I wyrwał się.
Twoje piękne ręce!
Jarek zaczął uciekać i znowu pobiegł.
Piękne ręce! Piękne ręce!
Panie przełączniku! Młody pobiegł znowu tam na dół, gdzie był robot wcześniej.
O! Piękne ręce!
I biegł tam,
Piękne ręce! Piękne!
uciekał, szukając doktora przełącznika. Pana.
Piękne ręce! Piękne ręce! Piękne!
Tak, to cały czas mówił.
Nie, panie przełączniku.
Panie przełączniku, panie przełączniku!
Ręce! Piękne ręce!
Wbiegł do jakiegoś pomieszczenia, w którym znajdowały się masa fortepianów nawiedzonych, gdzie ręce, były same ręce, które grały różne, w sumie nie różne, wszystkie grały razem jedną piosenkę.
O! Jedną piosenkę. I wtedy pan Shrek dogonił Jarka w tym pomieszczeniu i zaczął się z nim szarpać.
Proszę, proszę mnie zostawić, proszę mnie zostawić, proszę. Nie bój się, synu, powiedział pan przełącznik.
Pan przełącznik, który...
Kliknął w przycisk na pilocie i odłączył rękę pana Shreka, która utknęła przymocowana do Jarka.
Jest szalony.
Jest robotem, powiedział pan przełącznik.
Nie uważasz, że jest jak prawdziwy człowiek?
Dziękuję, że mnie go pan powstrzymał. Nie ma problemu. Póki jesteś bezpieczny. Tak, wszystko w porządku. Pokaż. Wszystko.
Mogę już iść do chaty?
Co?
A nie, dobra, to teraz ja. Pokaż mi swoje ręce, Jerry, powiedział pan przełącznik. <gasps> To nie! To ty! A, przepraszam, ty.
To pan jest doktorem Shrekiem.
Potrzebuję twoich rąk, Jarku.
Po co panu moje ręce?
Żeby robić piękną muzykę. Ręce, które są...
Ciężko się buduje.
Coś tam, no w każdym razie ciężko się buduje ręce.
Ciężko się buduje ręce, bo mają dużo ruchomych elementów.
Potrzebuję twoje ręce. Są wspaniałe.
Nie, nie, nie.
I wtedy zamiast Jarka pojawił się duch nauczycielki.
I ona powiedziała, poszedłeś za daleko.
Ona nie ma rąk w ogóle.
Ostrzegałam cię, tym razem przegiąłeś pałę.
Andrzeju,
Andrzeju Przełączniku.
próbowałem wszystkiego, co mogłem.
Byłeś leniem śmierdzącym. Mądrym, ale leniwym. Zdolnym, ale leniwym. Mogłeś być mistrzem wszystkich piosenek i utworów, gdybyś tylko ćwiczył.
Ćwiczyłem! Ćwiczyłem codziennie. Szybciej, Andrzeju, jeszcze raz, Andrzeju, ale nigdy nie byłem dla ciebie dobry. <laughs>
Praktyka czyni mistrza, Andrzeju Przełączniku. Czas na twoją lekcję.
Nie, nie, nie!
Duch po prostu poszedł na solo z Andrzejem Przełącznikiem.
A tymczasem Jarek szybko uciekł, wsiadł do samochodu i powiedział: jedźmy, jedźmy, jedźmy!
Jedź, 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 bo akurat rodzice byli w samochodzie i wszystko było, zawiał wiatr.
Z otwartych drzwi szkoły doktora Shreka zaczęły wylatywać nuty.
Szkoły i duch,
Rodzice zawrócili z zawrotną prędkością na parkingu i odjechali.
bo przerazili się ducha.
Bo też go widzieli.
Tak. Jarek zaczął grać w baseball ze swoją koleżanką nową.
Psychiatrist said that talking about it helped him a lot.
I co, jak tam twoi rodzice?
I'm just glad our house is ghost free.
Cieszę się, że już nasz dom jest bez duchów, nie ma też pianina, więc jest całkiem gitersko.
Not in this lifetime.
No dobra.
Wines and deals.
Uwaga. Teraz kim będziesz rzucać?
Strzelam. Ona rzuciła piłką, odbiła się i młody zaczął ją łapać i złapał ją.
Młody łapie piłkę.
Jastrzębski znowu udało mu się.
Niezła robota, Jarku. Niezłe ręce.
<laughs> Jarek się uśmiechnął i się zgodził z tym stwierdzeniem. O, i teraz jest scena znowu w szkole, tym razem już teraz nawiedzonej, w której duch najwyraźniej zmusza Andrzeja Przełącznika do ćwiczenia na pianinie.
Zmusza.
Przez całą wieczność.
Andrzej Przełącznik przez...
Jak szalony grał na pianinie jakieś bugi-ługi. I tak się skończył odcinek, kiedy duch ze śmiechem śmiał się ze swojej zemsty na Andrzeju Przełączniku. Jest to koniec.
O.
Mam nadzieję, że było to w miarę czytelne.
Wiadomo, co się działo. Chodziłeś na lekcję pianina kiedyś?
Tak.
Widać, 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 widać tutaj, bo to...
Bo wiem, jak zginać palce.
Wiem, tak. I też znasz te skale wszystkie.
Co najmniej dwie.
No i dobra.
No to tyle, dobranoc.
Nara.
Cześć.